Cześć, siemanko widzowie, z tej strony ja, czyli Szponu. W dzisiejszym odcinku jesteśmy oczywiście na naszej ulubionej stronie, czyli C S G O Skins. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku testujemy nowy świąteczny event, oczywiście na C S G O Skins. Mamy nowe pięć skrzynek oraz pewnie gdzieś tu jest ukryta... E, Jest ukryta na pewno, bo spróbuję znaleźć ukrytą skrzynkę na banerze, to w sumie może od razu coś tutaj pykniemy. Okej. O, gift... Gi-, gift Fall Case. Dobra, trzydzieści jeden złotych. Dobra, otwieramy trzy, nie ma co się cackać na busie. I zobaczmy, co nam leci. Leci nam Tech Fuel Injector, który kosztuje na pewno około stówki, a reszta? No dobra, tanio, więc otworzymy sobie jeszcze jeden i zobaczymy resztę skrzynek. E, tutaj jak widzę bardzo czerwono, jest czerwone skiny. W sensie czer-, skiny koloru czerwonego. Eee, jak nie prawie wszystkie tak naprawdę. No tutaj nie, ten jest pomarańczowy, a tak, no i ten, i w sumie te dwa. A tak to wszystko czerwone. Dobra, trafiamy skiny y, trzy, że tak powiem trochę średnie. Y, lecimy, dobra, otworzyć nową skrzynkę Gift Plans Case. Lecimy z trzema, lecimy oczywiście buścik, dwadzieścia pięć złotych i dwadzieścia groszy nas kosztuje skrzynka. Trafiamy Signal, Garil A R, Blueprint, y, Scar oraz Flora Carnivara Dual Berets. I dobra, zgarniamy te trzy skiny, sprzedajemy i otwieramy kolejne trzy, aby trafić Bullfrog oraz, e, dwa A F dwa F. No i tam re-, jakiś jeszcze jeden skin. No ale dobra, no te skiny były dość tanie. Ale dobra, czy... Pięknie, M cztery, ona pewnie coś kosztuje. No, no kosztuje, no to myślę, że trochę więcej, no ale kosztuje. Ważne, że kosztuje. Gdzie jest w ogóle to? O, no dobra, no. W miarę drogi yy, skin. Ale dobra, lecimy dalej. dwadzieścia pięć złotych, kurde. Flora Carnivara. Carnivora, przepraszam bardzo za pomyłkę, ale dobra, otwórzmy sobie jedną na Jesterze, a co tam? I leci nam lipa trochę. Trochę lipa, no ale dobra. E, nie będziemy owijać w bawełnę, otwieramy Candy Strike'a, szybki buścik, trzy skrzynki, sześćdziesiąt trzy złote. Tyn, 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 zobaczmy. Crimson Foil, Nevermore. Nie no, spoko, kurde, ale dalej tanio, bo y, te skiny były dość tanie. Na pewno wyszliśmy na minus pod względem otworzenia, ale dobra. Ty, elegancko, Ice Colette, sto złotych i mamy sto trzydzieści jeden złotych, widzowie. Pięknie. Dobra, lecimy znowu, otwieramy i leci nam znowu Ice Colette! Back to back. Stówka wpada? pięćdziesiąt jeden złotych, no ale dobra, jesteśmy tak naprawdę dwa złote stratni, no. Z tych skinów, wartość, że tak powiem, skinów było sześćdziesiąt jeden, a skrzynka kosztowała sześćdziesiąt trzy, no to co poradzimy. Dobra, sto dwadzieścia sześć złotych, widzowie, otwieramy trzy skrzynki naraz i co? Arctic Triton, No dobra, elegancko, nie ma, nie ma lipy. Swoją drogą bardzo ładne skiny, bo białe tutaj są w większości. Ale dobra, trafiamy Ice Colette, ale A W P. Za osiemdziesiąt złotych, no dobra. Nie możemy gadać, że jest lipa. Znaczy jest lipa, ale no mogłoby być lepiej, nie? Dobra, tutaj co? Nic ciekawego. O Jezu, teraz to w ogóle lipa. Dobra. Otwieramy kolejne. Trzy i nic. No i lipa, dobra, czterdzieści złotych. Musimy yy, Holiday Supply Case'a otworzyć. osiemdziesiąt cztery złote skrzynka. sto sześćdziesiąt osiem złotych jedno otworzenie. Dobra, otwieramy, nie ma co. No i Dead by Puppy za trzydzieści złotych. Dobra, mniejsza. Ogólnie swoją drogą ładny skin, tylko że no są lepsze. I co? Scar Blue Sport. Nie wierzę. Dobra. Widzowie, otwieramy najdroższą skrzynkę. <laughs> Nie stać nas. Dobra. Teraz nas stać. Otwieramy najdroższą skrzynkę. Ten, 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 ten. Mamy zero dwadzieścia dziewięć, zero dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć procent na yy, Rare Special Item, ale dobra. Kurde, trafiliśmy lipę. Dlatego idziemy teraz otworzyć to. Otwieramy. Teraz jakiś p-, proficik. Ze skina nie, no dobra, lipa. Coraz schodzimy trochę niżej, coraz niżej, coraz niżej, ale dobra, teraz otwórzmy sobie tak. czterdzieści dwa złote za jedną skrzyneczkę. O, Rocket Pop nam leci, czyli yy, skin, na którego mamy aż piętnaście, sześć procent szans, no ale no, to dużo, nie? Tak swoją drogą. Ghost Crew Crusader Lipa, no nie, no wracamy <laughs> do punktu wyjścia, nie miało tak być, dobra. Otwórzmy sobie szybko, tak. Dobra, elegancko, dwa złote. Super. Yy, znaczy dwa złote oczywiście w wartości skinu, bo to był Bullfrog, nie? Dobra, tutaj tak. Bullfrog znowu. Red Wing. O lipa, lipa, widzowie. No nie, no musimy wyjść na jakiś lekki plus, żeby, wiecie, otworzyć trochę droższą skrzynkę, nie? Evil Daimayo. U, dobra, trzydzieści siedem. Dobra, lecimy za tą, za dwie dychy otwieramy, za dwadzieścia jeden nie ma lipy. Otwieramy, teraz Butterfly nam leci, no nie. Atak Vector będzie chyba lepszy. Atak Vector będzie lepszy, jest lepszy. dwieście dwadzieścia osiem złotych, widzowie, mamy to! <laughs> dwieście dwadzieścia osiem złotych! Stać nas teraz na najdroższą skrzynkę, więc otwieramy, widzowie, i leci nam Duality A W P. Czyli lipa.
O ja pierdzie, no dobra. Nie ma co się poddawać, <laughs> lecimy znowu. Lecimy znowu. Buścik, czterdzieści dwa złote. Arctic Triton. Mm. Jak będzie fajny, no nie. Mogłoby być lepsze. Dobra, Yeti Camo, Yeti Camo, gdzie jest Yeti Camo? Yeti Camo jest tu, pięć złotych, wartość tego skina. Więc czyli tak średnio bym powiedział, tak średnio, ale dobra, lecimy teraz, otwieramy Candy Strike Case za dyszkę i leci nam Candy Apple. Więc spoko. Tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt spoko, no ale dobra. cztery dwadzieścia widzowie. No musi, musi nam polecieć. Wine Try Z. Kurde, no lipa. No dobra widzowie, to by było na tyle, już nie mamy pieniążków, więc co? Pamiętajcie, żeby wpłacać z kodem szponu i zapraszam was yy, oczywiście do tego, aby zostawić suba oraz komentarz. Trzymajcie się, cześć.